Jedne są mniejsze, inne większe. Z dumą nosi je połowa społeczeństwa. Jedno jest pewne, każde zasługują na troskę i uwagę, bo piersi to nie tylko symbol kobiecości, ale także miejsce, w którym rozwija się najczęstszy rak piersi u kobiet. W Polsce diagnozuje się około 20 tysięcy takich przypadków rocznie. Dlatego tak ważna jest profilaktyka. Dziś w Nysie Forum Kobiet Świadoma Dziołcha i panie mogły dowiedzieć się, jak zadbać o ten ważny narząd.
Raz w miesiącu musimy się badać. To jest najłatwiej dostępne badanie, jakie mamy we własnych rękach. Badamy się po to, żeby zobaczyć, czy nie ma żadnych zmian. Wszystko, co jest, co nie występowało wcześniej, a co nagle zauważyłyśmy jakąś zmianę, powinniśmy konsultować z lekarzem.
Zdrowie zaczyna się od świadomości, dlatego tak bardzo ważna jest profilaktyka i tak bardzo ważne są spotkania takie jak to właśnie tutaj dzisiaj.
Miesiąc nieprzypadkowy to różowy październik, czyli miesiąc świadomości raka piersi. A lekarze przypominają, mammografię warto wykonywać co 2 lata, a na NFZ jest ona darmowa między 45 a 74 rokiem życia. Wiktoria Marszałek, Kurier Opolski.